Cześć! Ciało człowieka zostało fenomenalnie stworzone do chodzenia na polowania, wspinania się po drzewach, biegania po łące. Natomiast ktoś bądź coś nie przewidział, że cywilizacja się rozwinie. I w dzisiejszych czasach mamy ogrom zakłócaczy, które wystawiają na próbę w zasadzie każdego dnia najdrobniejszy mankament naszego ciała. Jednym z takich przykładów jest obszar obojczyka, bo ze względu na specyficzną budowę anatomiczną, nawet delikatne odchyły od normy mogą doprowadzić do zaburzenia, które jest bohaterem dzisiejszego odcinka, a będę mówił o zespole górnego otworu klatki piersiowej. Zapraszam. Sam górny otwór klatki piersiowej jest to obszar między szyją a klatką piersiową. Jest on budowany przez wiele kości, między innymi kręgi szyjno-piersiowe, obojczyk, fragment mostka, łopatka i do tego dochodzą wszelkiego rodzaju mięśnie i więzadła tego obszaru. Ponadto wyróżniamy tutaj struktury nerwowe, naczynia czy to limfatyczne i krwionośne, fragmenty narządów wewnętrznych i gruczołów. Także jest to bardzo skomplikowany obszar i zdrowy gracz nie musi wiedzieć, jaka jest szczegółowa budowa tego obszaru. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na kilka jego elementów, które właśnie wchodzą w skład zespołu górnego otworu klatki piersiowej. Zespół górnego otworu klatki piersiowej, w skrócie TOS, to szereg objawów w obrębie kończyny górnej, które wynikają z ucisku struktur nerwowych oraz naczyń podobojczykowych i pachowych. I pomijając anomalie anatomiczne, do tego ucisku może dojść w trzech bardzo krytycznych miejscach dla tego obszaru. Pierwszym miejscem jest obszar mięśni pochyłych, drugi obszar to obszar między obojczykiem i pierwszym żebrem, a trzeci obszar to przestrzeń między wyrostkiem kruczym łopatki i ścięgnem mięśnia piersiowego mniejszego. Mamy do czynienia z różnymi objawami w obrębie kończyny górnej. I brzmi to nieco mistycznie, ale naprawdę te objawy są mocno uzależnione od tego, jaka struktura została uciśnięta, bo może być to albo splot ramienny, może być to albo tętnica, która przechodzi w tamtym rejonie, bądź też żyła. I możemy mieć trzy osoby, u których będziemy mówili, że mają problem z zespołem górnego otworu klatki piersiowej, natomiast każda z nich będzie miała inne objawy. I na slajdzie za chwilę zobaczysz, jakie objawy są powiązane z konkretną strukturą.
Ciężko mówić o jednej konkretnej przyczynie, przez którą dochodzi do powstania zespołu górnego otworu klatki piersiowej i literatura wymienia tutaj anomalie anatomiczne, takie jak dodatkowy mięsień pochyły albo dodatkowe żebro. Mogą być to urazy, takie jak złamanie obojczyka, bądź zaburzenia sylwetkowe. I te zaburzenia sylwetkowe to jest słowo klucz, ponieważ sylwetka, którą bardzo często przyjmują gamerzy, mianowicie wysunięcie głowy i obręczy barkowych do przodu, to pozycja, która w dużej mierze predysponuje do powstania tego zespołu. Wynika to z tego, że w takim ustawieniu ciała dochodzi do napięcia mięśni pochyłych, napięcia mięśnia podobojczykowego, który może zbliżyć obojczyk do pierwszego żebra, a także do napięcia mięśnia piersiowego mniejszego. I te wszystkie struktury są w tych krytycznych miejscach. Diagnostykę opieramy przede wszystkim o odpowiedni wywiad i wykonanie testów prowokacyjnych. To możemy uzupełnić o dodatkowe badania nieinwazyjne, takie jak RTG i USG, a także inwazyjne typu arteriografia i flebografia. Testy prowokacyjne, o których wspomniałem, można wykonać w warunkach domowych. Mówimy tutaj o próbie Rossa, o próbie Adsona i manewrze Wrighta. Niestety do tych dwóch ostatnich potrzebna jest pomoc drugiej osoby i też nie zrozumcie mnie źle, nie postawicie diagnozy na podstawie tych trzech testów, ale będziecie w stanie oszacować stan swojego zdrowia.
Leczenie górnego otworu klatki piersiowej zazwyczaj jest leczeniem zachowawczym, czyli opieramy się o fizjoterapię i tutaj terapeuta powinien znaleźć powód, dlaczego do tego doszło, ponieważ powiedzenie, że wynika to ze złej sylwetki, jest zbyt dużym uproszczeniem, bo z jednej strony faktycznie ta zła sylwetka może być konsekwencją albo złego nawyku, albo po prostu wygody, ale z drugiej strony może to wynikać z jakichś zaburzeń w Twoim ciele. I tutaj myślimy przede wszystkim o jakimś napięciu, które ciągnie Twoje ciało do przodu i każe Ci się pochylać. Może to być też sprawa psychosomatyczna, czyli jakaś emocja, coś głęboko w Tobie zakorzenione w psychice, ma odzwierciedlenie w Twojej sylwetce. Zawsze będę powtarzał, że najbardziej rozsądnym rozwiązaniem jest pójście do specjalisty, natomiast żebyś mógł robić coś do czasu, aż ona będzie miała miejsce, chciałbym Ci dać 6 ćwiczeń, które być może pomogą Ci się uporać z Twoim bólem i zobaczysz je wszystkie za chwilę. To tyle z dzisiejszego materiału. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeżeli tak, to zachęcam Cię do subskrypcji kanału, do pozostawienia łapki w górę, udostępnienia znajomym i widzimy się w kolejnym materiale. Siema!